Po każdej burzy wychodzi słońce, ale w tym wypadku mam na myśli to, że kalendarz na ten tydzień jest nieco bardziej ubogi i nie zawiera żadnej, nazwijmy to, krytycznie istotnej publikacji, więc jest czas na przemyślenia o tym, co się stało i właśnie zrobienie podsumowania oraz prognozy na nadchodzące dni. A w tym odcinku zajmiemy się oczywiście jak zawsze eurodolarem oraz tym razem frankiem szwajcarskim. Euforia na rynku, która napędzała amerykańskie indeksy giełdowe, spowodowała największe przeceny dolara w ciągu ostatnich 8 miesięcy. A w tygodniu zakończonym 14 lipca indeks dolara stracił ponad 2%. No tu po publikacji danych inflacyjnych z USA rynek był bardzo emocjonalny, jednak prędzej czy później musi nadejść moment, w którym trzeba zacząć działać racjonalnie. I teraz patrząc na S&P 500 i euro-dolara, trzeba zadać sobie pytanie, czy aby nie wzrosły one zbyt wysoko. No tu najprawdopodobniej inwestorzy już też wycenili dobre wieści. Chodzi oczywiście o inflację, która okazała się mniejszym problemem niż się obawiano, a dodatkowo gospodarka zdaje się być bardziej odporna na podwyżki stóp, co widać też po danych napływających do nas gospodarki. Właśnie, no ale z drugiej strony, no właśnie wyciąganie superpozytywnych wniosków tak szybko po opublikowaniu jednego raportu o inflacji może okazać się falstartem. Rozumieją to zarówno ekonomiści, jak i rynki, a z ciekawych ankiet tu akurat eksperci z Wall Street Journal zmniejszyli prawdopodobieństwo recesji w USA w ciągu najbliższych 12 miesięcy z 61 do 54%. No i owszem, obniżka znaczna, ale poziom wciąż jest wysoki. Dalej rentowności obligacji skarbowych również spadły, no ale nadal jednak są znacznie powyżej chociażby rocznych minimów. Oznacza to, że praca Fedu nie została jeszcze zakończona. A jak wspomniałem, rynek pracy jest nadal silny, a wzrost płac właśnie, co jest bardzo ważne, drugi miesiąc z rzędu przewyższa inflację. A stwarza to poważne problemy dla Fedu. Z kolei ekonomiści z Uniwersytetu Harvarda uważają, że bez wzrostu bezrobocia inflacja wyniesie około 3,5% do końca roku i że miękkie lądowanie amerykańskiej gospodarki będzie wymagało dużo szczęścia. Aczkolwiek o ile do samej instytucji, jaką jest Harvard, nie można mieć zbyt dużych zastrzeżeń, to do ekonomistów skupionych na nauczaniu, co jest w książce, a nie praktykujących na co dzień, to myślę, że można mieć pewną dozę wątpliwości co do ich osądów. No ale idąc dalej, inwestorzy zakładają, że prędzej czy później, po zakończeniu właśnie podwyżek te restrykcje zostaną złagodzone, no czyli Fed, inaczej mówiąc, przejdzie do obniżek. A mimo to eksperci z Wall Street Journal i chyba w tej chwili wielu z nas samych mogło dojść do takiego wniosku, że stopa funduszy federalnych raczej pozostanie na swoim szczycie przez dłuższy czas, dopóki sytuacja z inflacją się nie ustabilizuje. Idąc dalej, Wall Street Journal przekazuje znowu wyniki kolejnej swojej ankiety, gdzie 10,6% respondentów uważa w tym roku, że stopy zostaną jeszcze obniżone, a w poprzednim badaniu ten odsetek wynosił 36,8%. No więc widać, że spora obniżka, jednak troszeczkę się można powiedzieć, osąd zmienił. Tu kurs euro-dolara poszybował w górę ostatnio, ponieważ po raz pierwszy od dłuższego czasu przedstawiciele Fedu, no można powiedzieć, że udowodnili swoją wartość, tak to nazwijmy. Teraz z kolei właśnie inwestorzy nie są pewni, czy będą w stanie to zrobić ponownie. Bo tak jak rozmawialiśmy tydzień temu, co innego jest, żeby dokonać takiego, co innego jest sprawić, aby inflacja z 9 zeszła do 5, a co innego właśnie, aby jednak osiągnęła ten poziom 2%. A ekonomiści znowu z Wall Street Journal prognozują stopę funduszy federalnych na poziomie 5,4%, co oznaczałoby jedną tylko podwyżkę jeszcze w bieżącym cyklu. A oczywiście sytuacja może się odwrócić, jeśli inflacja odbije. Co może być całkiem prawdopodobne, ponieważ gospodarka z USA, no właśnie, jest stabilna, a płace nadal rosną, jak to omawialiśmy, co oczywiście skutkuje wyższymi kosztami produktów czy usług końcowych. Więc jeśli nadal będą one rosły w tym tempie, no to nie mamy pewności, że reszta czynników cenowych zrównoważy ten wzrost. W sensie spadek <laughs> cen reszty czynników. Dla jasności. I dlatego rynek musi więc stopniowo studzić emocje, choć nadal optymistycznie patrzeć w przyszłość na etku. I teraz przechodząc już do samego wykresu, spadek pary poniżej 1,1215 i 1,12 może stać się podstawą do masowej realizacji zysków właśnie i pozwoliłoby to na otwarcie krótkich transakcji. Następnie kolejny poziom, na który trzeba zwrócić uwagę, to strefa 1,1145, 1,1175, ponieważ stamtąd możemy ponownie odbić do góry, więc wtedy można by było ponownie przejść na długie pozycje. I tak, teraz przejdźmy sobie do franka. I tu zacznijmy od tego, że złoto i jen szybko rosły, a dolar z frankiem szwajcarskim osiągnął najniższy poziom od początku 2015 roku, kiedy Bank Szwajcarii zerwał kurs waluty z euro na poziomie 1,2. W tamtym czasie frank był najlepszym graczem roku wśród walut G10, a obecnie zajmuje drugie miejsce. To wiodąca pozycja szwajcarskiej waluty może na pierwszy rzut oka wydawać się dziwna, no bo jako bezpieczna przystań powinien być raczej popularny w okresie spowolnienia gospodarczego. A tutaj mamy fakt, że globalna inflacja spowalnia, rynki pracy pozostają solidne. Eksperci z Wall Street Journal podnieśli stopę prognozy PKB USA w 2023 roku z 0,5% do 1%. Obniżyli również prognozę ryzyka recesji, jak wspomnieliśmy, do 54% z 61%. I coraz częściej, i właśnie, to trzeba wspomnieć, że to jest właśnie kluczowe dla wytłumaczenia obecnej sytuacji, mówi się o miękkim lądowaniu i wzroście PKB poniżej trendu, a nie o recesji. I tu, aby uniknąć właśnie kiepskiego wzrostu, Fed będzie musiał przestać podnosić stopy, a otoczenie no również właśnie pozwala na to, krótko mówiąc. Inflacja spowalnia, oczekiwania inflacyjne również spadły, rentowności obligacji skarbowych spadają, ponieważ stopa funduszy federalnych no, najprawdopodobniej wkrótce przestanie rosnąć i właśnie dlatego niskodochodowe aktywa takie jak złoto, jen i frank mają swoje 5 minut teraz powiedzmy.
W grę też wchodzi kwestia sprzedaży walut obcych przez SNB i rozbieżności między politykami pieniężnymi, które właśnie wspierają niedźwiedzie na dolarze z frankiem. Tu Martin Schlegel, wiceprezes Szwajcarskiego Narodowego Banku, powiedział, że zaostrzenie powinno być, czyli podwyżki powinny być kontynuowane, właśnie co ciekawe, nawet jeśli inflacja osiągnie docelowy przedział od między 0 a 2%. Tu jednocześnie Crédit Agricole zauważa, że frank skonsolidował się, ponieważ bank szwajcarski nie chciał pozostawać w tyle za Fedem, jak oczekiwano. A dla przypomnienia, SNB podniósł stopy procentowe o 250 punktów bazowych, a Fed o 500 punktów bazowych. Nadal jednak głównym czynnikiem spadku na USD-CHF jest dobra sytuacja na rynku obligacji i walut, ponieważ chociaż właśnie, i tu znowu wracamy do sedna, frank jest bezpieczną przystanią, dolar jest popularny właśnie w czasie recesji lub szybkiego wzrostu gospodarczego w USA, zgodnie z teorią uśmiechu dolara, tak zwanego. I w ten sposób waluta szwajcarska, jen i złoto stają się głównymi bezpiecznymi przystaniami, gdy gospodarka USA zwalnia, ale nie popada w recesję. I teraz reasumując, no nie możemy być pewni, czy Thomas Jordan i jego koledzy nadal będą podnosić stopy procentowe, tak jak to zapowiadali, ale istnieje jednak szansa, że dolar i rentowności obligacji dalej będą spadać w oczekiwaniu na dalsze spowolnienie inflacji, no i właśnie oczekiwania na koniec podwyżek. W tych okolicznościach trend spadkowy na właśnie USD-CHF powinien być kontynuowany, więc każde podbicie ceny powinno być dobrą okazją dla nas na wejście w shorty. Celami to będą poziomy 0,84 i 0,805. Ale oczywiście należy pamiętać, że to tylko moja opinia, a nie porada inwestycyjna w rozumieniu przepisów prawa. I okej, to tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki wielkie za uwagę, urlopujcie się dalej i słyszymy się w kolejnym materiale.